Siemanko mordeczki, z tej strony Szaku, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wraz z Farellem i J J-ką zagram sobie w Minecrafta, ale co trzydzieści sekund będzie ktoś nam na głowę zakładał opaskę i nie będziemy nic widzieć. I w tym czasie będziemy mogli robić drugiej osobie psikusy, także mordeczki, strzelcie łapę w górę, stawcie subika na kanale. Przypominam, jeśli chcecie wygrać Minecrafta Premium, napiszcie w komentarzu Minecraft, no i subskrybujcie mój kanał, subskrypcje muszą być publiczne i w ten sposób możecie wygrać Minecrafta. Teraz ja was zapraszam do oglądania.
Otrzyma Szaku.
Ej,
Jaką opaskę?
Co?
co to za opaska?
Co ty, co ty baba jesteś, będziesz o opasce chodził?
A tak, taka moda, gościu,
<laughs>
<laughs> A, tak.
zazdrosny.
W sumie ty masz coś takiego na głowie w kształcie opaski. Jakieś takie liście laurowe, nie wiem.
Gościu, to są włosy, to są włosy. Co, weź, co się czepiasz?
Stary.
Ja nie wiem.
Widzę, że chyba zadzierałeś z, fryzjerem, co?
Zielorowe. Jak ten typ, typowy Grek.
Ej, co jest?
Co, co jest?
Jest mi ciemno, nic nie widzę, halo.
Co?
Szaku, stój, bo spadniesz z górki! Zobacz, gdzie my w ogóle jesteśmy! Czy nie możesz, czy nic nie widzisz? Halo?
Nie no, nic nie widzę, no. Nie, czekaj, widzę. Tu ty chyba jesteś, o tutaj.
Czyli Szaku otrzyma... Oła! Tak, tu jestem, dokładnie.
To widzisz czy nie widzisz?
No, widzę, ale tak przez jedno oko.
Widzisz czy nie widzisz? Czy udaję? Aha, czyli otrzymujesz opaskę na jedno oko.
Tak, tak. Zaraz J J K dostanie.
<laughs> Dobra.
Dobra, jak jesteście blisko, to was widzę.
Okej. Chodź za nami, chodź za nami, misiek.
Dobra.
Chodź, chodź, chodź.
Ale ogólnie jest, ogólnie jest ciemno. Ale gdzie wy jesteście?
No tutaj, tu.
Tu.
O nie, najgorzej, teraz ja otrzymam opaskę!
Dawaj.
Halo!
Jezu, gdzie?
Dobra.
Haha.
Dobra, tutaj
Już.
Ej, dobra,
jesteście, okej.
Co zrobić?
ale co musimy zrobić?
Co tu zrobić?
Zejść na dół.
No, musimy zejść na dół, ale co jakiś czas ktoś z nas staje się ślepy.
O nie.
Jak tam jest nie widać?
Najgorzej. O kurde, tego nie przewidziałem. Dobra, jak teraz zejść?
Gdzie wy jesteście?
Okej, tędy.
Nie no, uciekają mi.
Elo!
Farell, chcesz zlecieć na dół?
<laughs>
Ej, trafisz do wody, Farell?
Jak ja wody nie widzę, stary!
Spadłam!
Co?
Spróbuj, dawaj, dasz radę. Lecisz. Trzy, dwa.
E! Nie wolno Szaku tak robić!
Chyba nie przeżyłeś, ale byłeś blisko.
Ja jestem sama.
Teraz ja nic nie widzę. Kurde! Karma mnie dopadła.
Gdzie są te schody moje? A, tutaj.
Nie! Zginęłam.
Dobra, zostaw mnie, zostaw mnie! Zostaw mnie!
No leć!
Nie!
Szaku, leć się przeleć na dół. Zobacz, co tam słychać na dole w wodzie.
Ej, nic nie widzę!
Leci.
Gdzie wy jesteście?
Bez szans!
<laughs> Brawo, brawo, Jasiu. Aha, to jest
Czekaj.
Nienawidzę
piękne.
Mam dirta.
cię!
To jest piękne. A ja nie mam żadnych przedmiotów. Masz jakieś itemy w końcu?
Wcale to nie jest piękne.
No nie mam.
Ja nie mam w ogóle już żadnych itemów przez was.
Co mi robisz? Ty!
<laughs> Ej, ja mam opaskę! Ja jestem ślepy! Ślepego bijesz?
Nie rób mi tak, nie rób mi tak.
Halo?
Chodź tu, Farell, chodź, chodź do mnie, chodź do mnie. I cały czas prosto, zaufaj mi.
Idę, idę, idę.
Cały czas prosto, po moście.
Dobra. Wie, wierzę.
Ej, J J, no! Ale ja trafiłem! Do wody.
J J, J J Rozejm. Rozejm, tak?
Ej, no nie rozej.
Dobra, roz...
Masz jakieś itemki?
Nie mam żadnych.
A ja mam. I co teraz?
Dobra. A to ja skaczę na dół. Hop! Uwaga, na ślepo do wody!
Tam jest woda?
Trafiłem!
Nie, nie ma.
<laughs> J J-ka leci!
Ja nic nie widzę,
Yeah!
Yeah!
no!
Dobra, powiem wam tak, nie spodziewałem, że nam się uda zejść z takiej wysokości bez szwanku i to na ślepo!
Elegancko. No ale bez, bez
Łatwiutko.
Lepiej, le, le, lepiej
itemów, bez itemów.
Ja kopię drewno.
mi szło na ślepo niż na, niż na widno.
No.
E, Szaku, przecież ja mam opaskę, no co ty?
Ja mówię, Farell... Ej, tu jest zombie mały!
Tak? Co on tam robi?
Ale idzie po ciebie.
Ja go tam... Ej!
Boże, gdzie ja...
Gościu!
Nie idź tu. J J.
Czemu?
Bo ja tu chyba jestem.
J J K, idź w stronę światła, pamiętaj, bo zaraz będziesz ślepa, za chwilkę otrzymasz opaskę.
Dobra, ja jestem ślepy, ale już jestem gotowy, idę do was.
Aha, żelazne reguły, Szaku.
<clears throat> Dobra, J J, gdzie jest ta lawa?
Czy ktoś będzie chciał tutaj...
Gdzie jest ta <laughs> lawa?
Czy ktoś przypadkiem chce tutaj podnieść e, lawę do wiaderka?
W życiu! Ja bym na to nie wpadł.
W życiu? Aha.
No gdzie wy jesteście?
Czekajcie. J J.
Aha, już to widzę.
O!
Dobra, widzę tą lawę.
Widzisz?
Widzę. Znaczy, nie w jaskini, ale widzę, widzę.
No, ja tu jestem.
Idę po nią.
Nie no, ja się zgubiłam.
Dobra, ja już idę po tą lawę. Dobra, już luzik, ja już ją ogarnę. Ej, no słyszałem to, chodźcie, no we, ale wy jesteście... Ej, gościu! Dobra, ci zaraz złapię. Co ty myślisz, że nic nie widzę?
Zabuduj go, zabuduj! <laughs>
A! Uciekaj, uciekaj!
O nie!
<laughs> Nie, ze mną teraz będzie ciężko.
Widziałeś, co chciał zrobić? Podpalić.
Co wy myślicie?
To nieźle, to nieźle. Uciekamy, dobra, idziemy szukać tego diamentu w końcu. Tu jest, patrzcie, woda.
Dobra.
Więc tutaj można
Czekajcie.
Uuu.
Kto jest teraz ślepy?
Ej, ciemno!
iść na dół. Ja, ja czuję tutaj podstęp jakiś.
Co tam? Jaki podstęp?
O nie! O nie, nie, nie! Walczcie z nimi.
Dobra.
Cofka, cofka, cofka.
Ej, tu jest zombie, nie widzę, nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę, uciekam.
Walcz!
Mało H P mam.
Chodź tu, chamie.
Szaku, chodź, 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 idź tam do niego. J J K, uciekaj, nie bij go, uciekaj, niech Szaka zabije!
Nie, zostaw mnie.
Dokąd, Szaku?
Zostaw mnie.
Time.
Dobra, Justa, chodź, musimy go pokonać we dwoje. Tylko nie traf mnie przypadkiem.
Daj, dawajcie go, ja tu drzewo zasadzę.
O nie, no trafił jeszcze mnie raz, no kurczę, blaszka.
Dobra.
Dobra, leci.
Jakieś tam zgniłe mięso dostałam.
O nie, o nie, szkielet!
No nie, no nie może tak być.
Dobra, idę do was.
Kolejny!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Leżę, będę leżał, będę leżał, będę leżał, będę leżał.
Uciekajcie! J J, uciekaj!
Nie mogę!
Ja uciekam. Będę leżał. Chowam się gdzieś na dół.
Dobra, dobra, ja nic nie widzę.
Uciekaj, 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 uciekaj do przodu, cały czas do przodu. J J, do przodu. Farell, co ty zrobiłeś?
Nie, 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 nie.
Padłem, zginąłem, już do was idę, poczekajcie na mnie.
No nie, znowu dostaję! Ja jestem ślepa! Odejdź ode mnie, chamie.
No to J J po tobie chyba. Ej, dostałem ja, czemu? Czy tam J J-ka jest bliżej?
Dobra, idę, idę, gdzie jesteście?
No, tutaj.
Tutaj.
Dobra, mam was, w końcu, na ślepo udało się. Stary, ja gdzieś tu wpadłem w taką dziurkę, to chyba tu było.
Dobra.
Musicie rozstawiać te pochodnie, żeby nie było takich
Ty chamie!
Co?
potworów.
<laughs> Dobra, ja mam teraz opaskę. Ja tutaj się skitram.
<laughs> Zeskakuj, J J. Nie, creeper.
Nic nie widzę.
No mówiłam, że
Nie, nie widzę! No nie, nic nie widziałem go. Moje rzeczy!
Brawo, brawo, Szaku!
No nie.
Dziękuję za wiaderko.
Ej, spadłabym, uważaj, bo tu można spaść.
Nie wierzę.
O nie, strzela znowu szkielet, Szaku, jesteś?
Jestem! Dawaj go, jestem, jestem!
Walę go na łeb, walę go na łeb.
Bum, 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 bum.
Walę go na łeb.
Nie żyję!
J J leży.
Kolejny!
Daj drugiego, szybko!
J J, nie mam pojęcia, jak ty do nas trafisz, ale mam nadzieję, że to zrobisz. W końcu już stawiam piecyk.
Dobra, ja nic nie widzę, także... No.
Już stawiam piecyk, palę deskami i, i, i robimy jakieś narzędzia. Dobra, jest yy, węgiel.
A ty nie masz mojego kilofu przypadkiem? Halo, halo. Ej, dobra!
Złoto, nie?
Ej, jak jesteście w wodzie, wszystko widzicie.
Co?
No patrz, jak jesteś pod wodą, wszystko widzę. Więc jest sztos.
To sztosik.
Co tu jest?
Okej. Nic nie ma, wiesz?
Też woda.
Uwaga. Tu jeszcze niżej można zejść.
Chodzimy, chodzimy niżej, ale tędy.
Nie, no te...
Hop!
Ej, ja spadłem! No nie, dwa creepery!
Boję.
Farell, uciekaj! Uciekaj!
Ja mam...
O nie, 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 nie.
Uciekaj! Dobra, padł. Jezu.
Dobra, pięknie, Szaku, jakim cudem to przeżyłeś?
Nie wiem.
Czekajcie na mnie, bo ja mam opaskę.
Złoto!
Dobra, dobra, J J, czekamy.
No dawaj do nas, no to jest utrudnienie, taki challenge. Zapraszamy, zapraszamy.
Ej! Mały...
Szkielet!
Dobra, jestem.
Szkielet!
Mały karzeł, weź go!
No kiedy on zginie?
Jak wy. Ale ja się zabudowałem i mówię, do widzenia, do widzenia.
Musisz odejść, J J, odejdź, żebym cię nie trafił, dobra. Aha, no to fajnie.
Mam pół serduszka.
Trzymaj, Farell, masz, zjedz to, to jest dobre.
Ja, ja...
J J, chodźcie, chodźcie tutaj, tędy.
Ale...
Dawaj, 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 uważaj na lawę, uważaj na lawę.
Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, gdzie wy jest.
O nie, creeper!
Ej, było blisko.
Ja dziękuję, dawaj J J!
Dawaj, J J.
Dobra. No nie, co ty robisz?
Nie weź jej, daj jej przejść, chodź, J J, chodź, chodź. Dobra, J J, podskocz, podskocz. J J, podskocz.
Niezły prankster. Marcin Dubiel, gościu.
Kurde. Prawie się udało.
Ty chamie, ty.
No, Farell, weź, jak tak mogłeś.
O nie, opaska, opaska. O nie, nic nie widzę.
Bardzo ci tak dobrze, bardzo.
Mamo, idę koło lawy. Tak, widziałem, jak piasek na dół się posypał, chamie.
Kurde! Ej, ej, ej! Zginę, uciekaj! Nie!
Dziękuję.
Proszę, proszę.
Dobra, jestem już, siemanko.
Jeden, jeden prankster ever.
Siema.
O, dobra, widzę cię.
Mam pochodnie, mam pochodnie.
Wyłoniła się marchewka.
Ej, zebrałem nam pochodnie.
<laughs> Wyłoniła się marchewka.
Ta marchewka.
Z tej czarnej, nie wiem co to, chmury. <laughs> Okej, co my tutaj mamy?
Panie, czy mnie pan obrażasz? Opaskę mam, ze ślepych się śmiejesz? Taki jesteś?
Uuu, ciężki sprzęt, gościu, odblokowany, a ty coś gadasz, chłopie. O, i pochodnie, dobra.
Macie.
Wiedziałem, że musisz zginąć, żeby zrobić coś dobrego.
Burżuazja. <laughs>
Idziemy dalej. O!
Złoto.
Nie widzę, złoto, tak.
No ja nic nie widzę. Gdzie my idziemy?
Haha.
Ale J J, widzę cały czas twoje włosy.
Jest jeszcze niżej! Jest jeszcze niżej. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. I uwaga.
Gdzie? Gdzie niżej?
Uwaga.
Nic nie widzę. Dobra, buduję.
Nie, nic tu nie ma.
Nic nie ma.
To może i nic nie ma, ale warto się przejść, sprawdzić, tak?
No dobra. Kto ma kilof? J J ma kilof.
No ja kilof mam.
Kopuj, kopuj.
Woo!
Dobra, jak tam są diamenty, to już wiem, co wami zrobię.
No, nawet nie próbuj.
<laughs>
Nie ma diamentu, wariaciku. Jakie diamenty? Jak tę opaskę masz, chłop?
No fajnie!
No nie.
Mamy.
Dobra, dobra jest.
O!
Eee, gdzie tym redstone'em? Do widzenia.
Kurde. Nie, no ja nie mam kilofa, ja mu nic nie zrobię. <laughs> Ktoś się wystraszył chyba.
Nie bij, pół serduszko! Jedno serduszko tylko, mordo.
Ktoś się wystraszył. Dobra. Dawaj, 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 jeszcze to, dawaj to. Czy ten?
Jak ja tu, chłopie, odnajduję diament.
Dawaj ten, dawaj ten. Nie!
<laughs>
<laughs> Pranksterka największa zginęła.
No nie! Ale ty faila strzeliłaś teraz. Dobra, Farell, zaraz opaseczkę chyba będziesz miał, co?
Myślę, że jest taka szansa. Woo! Jak to?
Ej, no nie! Chłopie, miej zginąć! Ej, co ty robisz? Zginę! No nie rób mi tego! Dobra, żyję, żyję, ty prankster.
Żyjesz? Bye bye, masz karo, nie?
No, bye bye, bye bye! No dawaj, umieraj!
<laughs> Nie udało się go podpalić lawą! Najgorzej.
Wystraszyłem się, <laughs> musiałem. Dobra, wychodzę z tej kopalni.
Dobra, zaje...
A więc dobra, mordeczki, to było na tyle. Jeśli odcinek wam się spodobał, strzelcie łapę w górę, dwieście łapek w górę i kolejny odcinek się pojawia na kanale. Pamiętajcie również o subskrypcji i o konkursie na Minecrafta Premium. Trzymajcie się, do następnego, siema!